Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku C A S trzydzieści dni trzydziestu simów. E, dzisiaj tworzymy sima, który jest wzorem wszystkich cnót. No więc nie mógł to być nikt inny, tylko anioł prosto z nieba. <laughs> A nie wiem, po prostu chciałam wykorzystać jeszcze raz te skrzydła, które uważam, że są po prostu przegenialne, przegenialne. E, tak, no więc aniołek, oczywiście mm, platynowy blondynek, e, bardzo ładnie zbudowany, z pięknymi oczami, e, takimi trochę, że tak powiem, e, stro-, strasznymi, takimi, wiecie, głębokimi, że można w nich utonąć. <laughs> E, ubrany na biało, ale z lekkim pazurem. E, w spodniach, jeśli chodzi o spodnie. E, zastanawiałam się nad garniturem, nad czymś bardziej eleganckim, ale ostatecznie uznałam, że jednak ten pazur będzie dopełnieniem całości. Tego mi brakowało. E, także, e, nasz anioł wygląda tak, jak wygląda. E, oczywiście, no, oprócz kwestii ubioru i kwestii aparycji, y, ważne są jego cechy, więc, y, musiałam oczywiście podjąć decyzję, y, jakie cechy mu nadać, aby był wzorem wszystkich cnót, prawda? E, no więc, y, nie mogło się obyć bez cechy, y, bez cechy, bez cechy, bez cechy, uwaga, już Wam mówię. Nie mogło się obyć bez cechy perfekcjonista, dobry i schludny. E, mam nadzieję, że mój anioł Wam się podoba. Jeśli tak, dajcie mi znać w komentarzach. E, jeśli nie, również dajcie mi znać w komentarzach. E, do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że bawicie się równie dobrze co ja. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Pa, pa!